Cześć, tu Tomek, witam Was w nowym filmie, tym razem we vlogu podróżniczym z Malty i zapraszam Was do oglądania. Przyjechałem na Maltę na sześć dni, na Sylwestra. Malta jest najdalej położonym na południu krajem Unii Europejskiej i zimą jest tutaj około siedemnastu stopni, więc jest bardzo przyjemnie, ale też jest bardzo wietrznie, co pewnie będziecie mogli nieraz usłyszeć. No i ma też dwa dni padać akurat na Sylwestra, więc mam nadzieję, że jeszcze się to zmieni. Y, Mieszka tutaj prawie pół miliona mieszkańców. Nigdy na Malcie nie byłem, więc jestem ciekaw, co ta wyspa ma do zaoferowania, więc jedziemy zobaczyć.
Zwiedzamy właśnie miasto Mdina, które kiedyś było stolicą Malty, a teraz nazywane jest starym miastem tej wyspy.
Dzisiaj wybieramy się na wyspę Gozo. Jest to druga największa wyspa maltańska. Płynie się tam łodzią i korzystamy, póki jest słońce i ładna pogoda. Ponoć warto tę wyspę zwiedzić. Jest tam między innymi cytadela i różne zabytki pod ochroną, więc płyniemy.
Trochę się dzisiaj ochłodziło i pokropiło. Właśnie jadę do wioski Papaja, która została wybudowana w latach osiemdziesiątych na potrzeby filmu. A dziś wieczorem jest Sylwester, jadę do miasta Mellieha, obok którego mieszkam na północy Malty i tam przywitam nowy rok, a później wrócę jeszcze do Was z podsumowaniem wyjazdu.
Jestem już w drodze do Oslo na lotnisku. Mój pobyt na Malcie się zakończył, więc chciałem teraz go krótko podsumować. Może zacznę od tego, że tydzień na Malcie to był wystarczający czas na tej wyspie. Myślę, że gdybym był tam dłużej, to bym się już trochę zaczął nudzić. W tydzień możecie zobaczyć najciekawsze miejsca. A jeżeli mowa o miejscach, to może zacznę od tych, które zrobiły na mnie największe wrażenie. Otóż zdecydowanie polecam wyspę Gozo, na której możecie dużo zobaczyć. Yy, polecam też miasto Mdina, które robi bardzo duże wrażenie, ma bardzo fajny klimat. Można tam też zobaczyć miejsca z serialu Gry o Tron. Bardzo mi się tam podobało. Natomiast miejsca, które mnie rozczarowały, to trochę Valletta. Myślałem, że jako stolica będzie miała więcej do zaoferowania, a tak za dużo nic się tam nie działo. No i kolejnym miejscem, do którego raczej nie polecam iść, to wioska Papaja, chyba że macie albo dzieci, albo jesteście fanami tego bohatera, to możecie tam iść, ale tak poza tym to nie było tam nic specjalnego. Zdecydowanym plusem Malty są ceny, które są dość niskie, zbliżone do polskich. Za kieliszek wina albo za duże pi- piwo zapłacimy dwa euro, więc to jest przyzwoita cena. Do dziesięciu euro możemy zjeść też spokojnie obiad, więc to yy, zdecydowanie na plus. Kolejnym plusem jest przyroda i turkusowa woda, dla której warto na Maltę się wybrać. Natomiast minusem jest to, że Malta jest bardzo zakorkowana, autobusy jeżdżą dość rzadko i są przepełnione, a to był grudzień. Kierowca Bolta, tutaj się używa Bolta, nie Ubera, Powiedział, że w wakacje jest jeszcze dużo gorzej, jest prawie pięćdziesiąt stopni, plus do tego zapełnione autobusy, zakorkowane ulice, które są dość ciasne, więc grudzień to nie był zły pomysł, żeby się tutaj wybrać. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę to, że pogoda nie będzie fantastyczna, będzie to około szesnastu stopni, może się zdarzyć deszcz, ale no, kierowca powiedział, Maltańczyk, że to jest zdecydowanie lepszy moment na wizytę na Malcie niż na wakacje, która jest po prostu mega zakorkowana. Jeżeli chodzi o jedzenie, no to tak jak wszędzie można różnie trafić, ale było ono dobre. Polecam zdecydowanie królika, który jest jednym z głównych popularnych dań na Malcie. No i to właściwie tyle, co mogę powiedzieć. Jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie je w komentarzu, postaram się odpowiedzieć. Jeżeli podobał Wam się ten film, to dajcie koniecznie łapkę w górę. I zapraszam na kolejne filmy. Niedługo jadę znowu na uniwersytet na północ Norwegii do Bodø, więc całkowita zmiana klimatu, śnieg, mróz i mam nadzieję zorze polarne. Więc już teraz Was zapraszam i do zobaczenia wkrótce w nowych filmach. Cześć!